Dziadku, drogi dziadku, nie chcemy jeszcze spać. Chodź tu zabawić nas, przecież wiesz, na dobranoc bajka musi być. Naszym gościem bądź, gościem bądź. Dziadku, drogi dziadku, ty wiele bajek znasz. Siądź tu i bajkę dziś powiedz nam. W telewizor razem z nami patrz. Naszym gościem bądź, gościem bądź.
Jasne, ale teraz już czas na dobranoc.
Dobranoc, kwa, kwa.
Dobranoc.
Wieczorna muzyka.
Piti, Piti, kwa, kwa. No tak, kiedy jest potrzebny, to nigdy go nie ma, kwa, kwa.
Zaraz, zaraz, pali się czy co?
Piti, tam za domem szeleszczą myszy, boję się pójść do szopy, kwa, kwa.
O rety! Jest ich co najmniej 10. Kwaczuszka pójdzie teraz szybko do domu i zamknie szczelnie drzwi. W innym razie wszystkie myszy znajdą się w naszym cieplutkim mieszkanku.
Pituniu, a nie mógłbyś ich tak po prostu wyłapać, kwa, kwa, bo wiesz, ja czuję wstręt do myszy.
Kwaczuszko! Piti potrzebuje swój flet!
Kwa, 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 flet leży na stole, ale po co ci on? Czyżbyś chciał je sprać na kwaśne jabłko, kwa, kwa?
Ho, ho, jeszcze się zdziwisz, Kwaczuszko!
Ciekawe, co ci dwaj tam knują, ho. To wchodzą do domu, to znów z niego wychodzą. Popatrzę lepiej przez okno. To ma być jakiś pochód, czy tylko tak sobie fiukasz?
Bądź cicho! Spójrz lepiej, ile z nich już idzie za Pitim.
A o kim mówisz?
No jak to? O myszach!
Myszy? A niby gdzie one są?
A tam zejdź mi z drogi, mopsik, bo przeszkadzasz. Piti gra na flecie, a myszy idą za nim gęsiego.
Chyba zwariowałeś. Nie widać żadnej myszy. Ani tu, ani tam.
Och, bądź cicho, nie znasz legendy o pogromcy szczurów. On też wywiódł je w ten sposób w pole.
A, to tak. Chcesz, żeby te gryzonie znalazły się w moim domu? Wy się ich pozbędziecie, a ja będę je miał na karku.
No dobrze, w takim razie Piti zwabi je na łąkę.
Najlepiej od razu do strumyka. Zaczekaj, pomogę ci. Raz, dwa, trzy, chodźcie za mną, wstrętne myszy!
Ciszej, wypłoszysz je tylko. A swoją drogą, to ile ich już jest?
Ani jednej. Twoja muzyka im się nie podoba. Możesz mi wierzyć. Zaczekaj, zaraz wracam.
Co takiego? Nikt nie gra piękniej niż Piti, a Mopsik tylko przeszkadzał. Ach, to ty, Mopsik. Piti już myślał, że to myszy urządziły sobie strzelanie. Dlaczego tak chodzisz za Pitim i bębnisz?
Żeby te myszy powyłaziły ze swoich norek. Taka świetna gra na bębenku na pewno je rozrusza.
Jeżeli już musisz tak bębnić, to rób to cicho. Myszy mają wrażliwe uszy.
Na połów myszy, marsz!
Kwa, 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 kwa.
Teraz z pewnością wszystkie uciekły ze strachu. Nie widać już żadnej.
Tego bym nie powiedział. Jedną udało nam się chyba wywabić.
Aha, masz na myśli kwaczuszkę, naszą małą myszkę.
Chłopaki, chłopaki, muszę wam coś powiedzieć, kwa, kwa. Widziałam przez okno, jak...
Jak myszy wybiegały z lasu na leśną łączkę, czy nie tak?
Nie, Piti, za naszym domkiem nie ma żadnych myszy, kwa, kwa.
Rar, ach tak. Wobec tego muszą być wszystkie w cukierniczce.
Ależ skąd, kwa, kwa? To jeż tak szeleścił. Za naszym domkiem jest kupa liści. On odbywa w nich swój zimowy sen.
Nie. Widzisz, Mopsik, niewiele brakowało, a obudziłbyś go. Teraz Piti zagra mu szybciutko jakąś kołysankę.
<laughs> Piti, to chyba była kołysanka dla psów, kwa, kwa.
Ojej, czy to już wiosna? A może lato?
No proszę, właśnie jesteś świadkiem tego, jakie wspaniałe działanie wywiera muzyka Piti. A to dlatego, że Piti jest prawdziwym artystą.
Kwa, kwa, mopsik, to ty już lepiej idź do swojej budy, żebyś nie zasnął na dworze, jak jesz, kwa, kwa, bo wiesz, dla psów jest na dworze za zimno. <laughs> Dobranoc, dzieci. Ojej, po tym rzępoleniu Piti oczy same mi się zamykają, kwa, kwa, miłych snów.
Dzieci, drogie dzieci, dobranoc, pora spać. Już zmrok, zapada noc, jest tuż, tuż. Pożegnania dzisiaj nadszedł czas. Żegnam za